dziewięćdziesiąt tysięcy złotych otrzymało miasto Dębica na wznowienie działalności Kina Śnieżka. O tej decyzji poinformował Polski Instytut Sztuki Filmowej. Koszt całkowitej inwestycji to trzysta trzydzieści trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt złotych. Miasto wnioskowało o dwieście trzydzieści trzy tysiące pięćset sześć złotych.
Poziom dofinansowania rzędu dwadzieścia pięć procent no jest no skromny, no co, co tu dużo ukrywać. Szkoda, że tutaj no nie udało się pozyskać mm, po prostu tych no, większych kwot. No tutaj nie mnie oceniać, jakie tutaj czynniki zdecydowały. No, ale no myślę, że trzeba zdecydować, co dalej. No, kino w mieście jest potrzebne i no, tu chyba trudno się oglądać na, na koszty, tylko no, trzeba te pieniążki znaleźć.
Miasto zainwestowało już sto dwadzieścia tysięcy na pracę pod uruchomienie kina w Domu Kultury Mors. Jednak tam kino nie powstanie i będzie trzeba wygospodarować brakujące środki z budżetu miejskiego, aby mogło ono powstać w Domu Kultury Śnieżka.
Teraz trzeba dokonać przeglądu budżetu. Te zadania, które muszą być rozliczone w tym roku, no to trzeba po prostu wykonać, a może któreś płatności przenieść na, na przyszły rok. No tu, tu jest zadanie dla, dla burmistrza i pani skarbnik, żeby te finanse miasta tutaj tak poukładać, żeby to zadanie zrealizować, bo no nie może być tak, że mieszkańcy zostaną bez, bez dostępu do kina, zwłaszcza że Śnieżkę głównie podremontowaliśmy, żeby tam było takie kameralne, klimatyczne kino.
O ile sytuacja epidemiczna na terenie naszego kraju nie będzie się pogarszać, a miasto znajdzie pieniądze w budżecie na tę inwestycję, to prawdopodobnie na projekcję filmu w Domu Kultury Śnieżka pójdziemy jesienią tego roku.